Hej, witam Was serdecznie w mojej kuchni. To, co dzisiaj przyrządzimy, to grillowany kurczak. Jesteście gotowi? Zaczynamy? Chodźcie! Na początek bierzemy się za piersi z kurczaka. Ja do tego użyję przyprawy do mięs. Ja mam tu dwie ładne piersi. I co robimy? Pierwsze co, to odcinamy tak zwane polędwiczki. To jest ten kawałek mięsa z piersi. Kiedy już odcięliśmy nasze polędwiczki, tak jak widać, musimy je potłuc. Tak leciutko utłuczone piersi zwiększyły swoją objętość. Oczywiście nie wyżywajcie się za bardzo na nich. Przekładamy do miski i przyprawiamy. Tak jak wspominałam Wam prędzej, ja użyję przyprawy do mięs i oliwy z oliwek. Teraz bierzemy się za warzywa. Od czego zaczynamy? Zaczynamy od sałaty. Ja mam tu sałatę lodową, ale Wy możecie to zastąpić pekinką. Kiedy już pokroiliśmy, posiekaliśmy naszą sałatę, bierzemy się za ogórka, no i pomidora. Ogórka oczywiście obieramy i kroimy albo w paseczki, albo w kostkę, albo w talarki, według uznania. Ja już warzywa mam pokrojone. Została mi tylko jeszcze cebula. Oczywiście cebulę możecie dodać, ale nie musicie. Ok, warzywa mamy już pokrojone, więc teraz weźmiemy się za tak zwanego dipa. Ja do dipa używam keczupu i majonezu. Dodaję troszkę soli, jak ktoś woli troszeczkę ostrzejsze, to dodaję pieprzu. Dajemy sól, dajemy pieprz i voilà, nasz dip jest gotowy. Mamy, kochani, już gotowego dipa. To co, bierzemy się za grillowanie kurczaka. Do dzieła!
Kiedy nasz kurczak już się grilluje, a przepięknie pachnie, uwierzcie mi, możecie w tym momencie albo obrać ziemniaki, albo wstawić olej na frytki. Kochani, moja pierś już się ugrillowała, tu już sobie naszykowałam sałatę. Tak wygląda. Będziemy ją teraz wykładać. Na tak przygotowany talerz kładziemy naszą grillowaną pierś z kurczaka. Przepięknie wygląda. Jeżeli mój przepis Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę albo suba. Życzę Wam smacznego i do następnego. Trzymajcie się. Hej!